Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z serii walk moich widzów, a konkretniej walk z pierwszego turnieju Wielkiej Szóstki, w którym to w drugim etapie ćwierćfinałów mierzy się Wąsik oraz Arek, którzy mają dosyć ciekawe drużyny, zwłaszcza Wąsik. Tak to wygląda troszeczkę smogonistycznie, ale co tam. Zobaczmy, kto tutaj ma lepszy team, kto wygra mecz, także zaczynajmy. Pierwszy mecz dzisiejszego filmu, bez żadnego przyciągania. Ten mecz w sumie nie jest jakiś super szczególnie długi, ma 20 bodajże 4 tury, tak więc myślę, że pójdzie w miarę ciekawie. Zobaczycie, kto wygra mecz. Chociaż osoby, które oczywiście śledzą poczynania turniejowe na Discordzie, myślę, że dobrze o tym wiedzą. Na początek leci właśnie Breloom kontra Clefable. Okej, no to tak, Breloom Protect, żeby wybadać, co zrobi przeciwnik. No dobra. Oba Pokemony Protect. Uuu, ciekawe. Dobra. Zapewne Wąsik spodziewał się, że ten użyje Spore. Co w sumie było dosyć ciekawym wyborem. Ten ponownie Protect. A więc dobra zagrywka ze strony Arka, wystawiając Magnezona właśnie. No jednak tutaj wchodzi właśnie Chansey. Chansey zapewne z Eviolite'em, bo inny sens grania Chansey nie ma. No to tutaj już Eviolite Chansey raczej nie ma większych szans. No dochodzi co prawda stalowy ruch Z, który wykonuje Magnezona, będzie bardzo silny, ale o ile nie jest to ruch Z fizyczny, no to wątpię, aby był w stanie zdziałać coś dużo. Dobra, Conqueror's Crush. Zaraz zobaczymy, w którą defensywę ono tak naprawdę uderzy. Spec defensywa Chansey jest w zasadzie niemalże nie do przebicia. No także, no robi to naprawdę niewiele, a tutaj Seismic Toss. Także no Magnezone tutaj akurat nie miał zbytnio pola do popisu. Thunderbolt, no atakowanie także się wyrażę na pałę Pokemona, który jest tak mega spec defensywny. Obawiam się, że niestety, ale nie ma większej racji bytu. No ale cóż. Dobra, szybka wycofka Magnezona w końcu. No i Turtonator. Ciekaw jestem, co ten Turtonator jest w stanie ciekawego pokazać. Ma w końcu swój ekskluzywny ruch, którego nazwy nie pamiętam, ale może się okaże i zobaczymy, co to było. Dobra, więc czy ta... Shell Smash. Robi się ciekawie, o ile będzie atakował fizycznie, bo jeżeli to będzie faktycznie atak specjalny, to może być różnie. Ale Shell Smash Turtonator jest w sumie całkiem ciekawą opcją, do tego White Herb, który regeneruje obniżenia defensive, Toxic.
Ten Turtonator ma jakąś szansę, powiem tak. Na ile? To się okaże. Dobra, tak więc co się dzieje się dalej? Wycofka Chansey tutaj. No w sumie właśnie trudno się spodziewać po Turtonatorze, czy to będzie jakiś fizyczny, czy to będzie jakiś specjalny. No i idzie Draco Meteor, który nie działa na tutaj właśnie Klepa, bo bardzo dobra zagrywka. No i wycofka Turtonatora. Och, zmarnowany item, zmarnowana tura, zmarnowany ruch. No i Shiny Crobat. Shiny swoją drogą nie wygląda jakoś super dobrze, bardziej mi się podoba Crobat w swojej zwyczajnej wersji. To jest taki jakiś taki różowy, te skrzydełka zielone, no nie wygląda to. Przynajmniej jak dla mnie. Dobra, tak więc tura następna Protect, obrona przed Brave Birdem. Tutaj bardziej jakiś Poison Fang miałby może lepszy sens, albo Cross Poison. No ale dobra, może spodziewał się zmiany. No i Flash, czyli Jolteon. Pokémon, którym również lubię grać, no i tutaj na nim oczywiście Brave Bird będzie nieefektywny. No i teraz pozostaje tylko kwestia może bardziej szczęścia, który to będzie szybszy, to załatwi sprawę. Choć tak naprawdę nie wiadomo, co zrobi Arek, czy wycofa się, czy jednak zostanie. Został. No to jednak Volt Switch załatwi Crobata, tak więc ten tutaj będzie miał wolne wejście. Choć pewnie Wojsik spodziewał się wycofki, no bo jednak użył w końcu Volt Switcha, zamiast na przykład Thunderbolta. No i ponownie do akcji wchodzi Clefable, który jest dość wytrzymałym monem, tak więc jak na razie padło pierwszy Pokémon po stronie Arka. Więc teraz zobaczymy, co będzie dało się dalej, czyli ponowna wycofka zapewne znowu na Chansey dokładnie, czyli na defensywną ścianę, na którą Flash Cannon. Chociaż Flash Cannon ma chyba szansę na obniżenie specdefa, ale to w tym przypadku raczej na nic się to nie zdało. Dobra, więc wycofka Magnezona, bo już ten zauważył, że z spec atakami za wiele to nie podziała. No i do akcji wchodzi Breloom. No i Seismic Toss na Brelooma. Oczywiście Brelumowi za wiele też to nie zrobi, chociaż no, w HP raczej mało kto Brelooma szykuje. No i Spore na Chansey. No tutaj lepszym pomysłem może było zaatakowanie faktycznie jakimś silnym atakiem. No ale okej, uśpiona Chansey to częściowo unieszkodliwiony Chansey. No i teraz wycofuje Brelooma, a wstawia Sharpedo. O, w sumie pomysł niezły, Sharpedo może mieć pole do popisu. Teraz Speed Boost powinien podkręcić mu speeda. No i wchodzi do akcji Flamer, czyli Charizard, który de facto może mieć problemy z przyspieszonym Sharpedo, ale Speed Boost mu nie podbił speeda. Dobra, Charizard X. Podatność na ziemię ma, więc tutaj zobaczymy, jak to wypali. No ale Protect, więc chyba to jest jednak Sharpedo ze Speed Boostem, tylko przez tego Double Switcha pewnie Speed mu nie wzrósł, ale Speed też rośnie i Charizardowi. Więc tutaj może być różnie.
Dobra, Speed Sharpedo również idzie w górę. Kwestia teraz, który ten z Pokemonów był faktycznie szybszy. Dobra, Sharpedo również mega ewolucja. Na miejscu tutaj Arka użyłbym jakiegoś Earthquake'a, o ile ma takowego. Lub odwiedy Crunch. Dobra, Dragon Claw, uuu, to już może być kłopot. Jednak Charizard X okazał się być szybszy od Sharpida. No to już jest kłopot, duży kłopot. Sharpedo miał szansę przeciwko Chansey nawet. No ale dobra, jest jeszcze Mamoswine. Mamoswine, który zapewne też jest fizyczny. <laughs> Ice Shard! Jeju. Czemu nie Earthquake? Charizard X nie lata. A tak to będzie chyba Charizard Sweep. Tak przynajmniej się zapowiada. Dobra, Turtonator, który de facto może przewalić smoczym atakiem, ale no najpierw musiałby przetrwać drugi smoczy atak. Dobra, Dragon Claw i Turtonatorze. Dobra, no i pozostaje jeszcze Magnezone. No i oczywiście, jeszcze Protect. No dobra, no przedłuży to walkę, ale tak naprawdę nie ratuje to Arka. Dobra, tak więc kolejny cios, Fire Punch tym razem. Swoją drogą ciekawe, że właśnie Fire Punch, a nie Flare Blitz, ale z drugiej strony jest to też rozsądny wybór, bo Charizard przez to nie traci HP. No i tutaj niestety, nawet jeżeli Breloom mógłby uśpić, to i tak nie dałby rady. Mach Punch, no gdyby był crit, to byłaby szansa, no ale w tym przypadku, no niestety, ale Wąsik tutaj Charizardem swoim tak naprawdę rozjechał team Arka, no i tak oto kończy się kolejny, już trzeci w sumie mecz ćwierćfinałowy. Tak więc, no cóż, dosyć dobrze przemyślany team Wąsika, bardzo defensywny. Troszeczkę słabe to było, że Arek właśnie uderzał tym specjal atakerem w Chansey, co no właśnie, stracił ruch Z. No ale dobra, mecz tak się skończył, a nie inaczej, wygrał Wąsik, więc gratulujemy, przedostaje się on do półfinału, tak więc to tyle, jeśli chodzi o tą walkę, zapraszam was na mecz następny. No to moi drodzy, ostatni już mecz ćwierćfinałów, mecz czwarty, tutaj Lentylek, czyli Patryk kontra Sun, czyli Kacpi na naszym Discordzie. Także tak, walka dwóch ciekawych drużyn swoją drogą. Lentyk przygotował całkiem ciekawą drużynę Miltank, bardzo rzadko widziany Pokémon w walkach. Do tego jeszcze widzę tutaj Primarina, Cresselia, czyli dość takie, powiedziałbym, spezdefensywne poksy kontra właśnie team Sana, który tutaj widzę bardziej skupia się na defensywie, w sumie jest, znaczy ofensywie znaczy się. Z takich defensywnych typowo Pokémon widzę chyba tylko Umbreona. Dobra, zobaczmy, jak ten mecz przebiegł.
Także w rytmie walki z Hau jedziemy. Dobra, tak więc walka z perspektywy Kapiego. Dobra, i pierwszy Pokémon będzie Tapu Koko, a jakże Shiny. Kontra Dr. Octopus, czyli pewnie... Tak jest, Nihilego. No w sumie Nihilego ma tutaj przewagę, bo to jest jakby nie było pokstrujący, a Tapu Koko jest baśniowy, więc ma podatność na jego ruchy. Nihilego z Air Balloonem też swoją drogą ciekawe, a chociaż ten Air Balloon zostanie oczywiście zbity przez Volt Switcha, który zabrał naprawdę ogrom HP. No dobra, także wycofka Tapu Koko, co wejdzie w pole? Scizor. No tak, Scizor jest całkowicie odporny na ciosy trujące i do tego jest też dobry na kamienny typ Nihilego. Dobra, także wycofka od razu na Flying P, czyli Zapdos. Dobra. Imion powiedzmy, że nie będę czytał, bo są dość nietypowe. Dobra, tak więc Mega Scizor, oczywiście, jakby to było, gdyby to nie był Mega Scizor. No i Night Slash. No też ma spore szanse na kryt, chociaż z drugiej strony lepszym wyborem na Scizora powiedziałbym, że jest Knock Off, z tego względu, że no, jest w stanie wyrzucić przedmiot Pokemonowi. No i Thunderbolt. Zapdos z Life Orbem. To dopiero ciekawe. Dobra, Zapdos pięknie znosi uderzenia i jeszcze Bullet Punch, czy to wystarczy? Powinno. Tak jest. Także udało się zakończyć Zapdosa Scizorem. Dobra, to już prawie wyczyn. Dobra, i kolejnym Pokémonem będzie Cresselia. Cresselia również ma podatność na mrocznego Night Slasha, ale no nie w tym wypadku. Scizor ma trochę za mało HP. No to teraz wolne wyjście ma Umbreonic. Dobra, co robi Cresselia? Cresselia Calm Mind. No przeciwko Umbreonowi nawet ten Calm Mind może nie dać dużo, chociaż z drugiej strony gdyby uderzyła Moonblastem, no jest szansa, jest szansa. Dobra, elektryczny teren znika, tak więc Umbreon wraca do szybkości normalnej. No i jednak ten wycofuje Cresselię. Czy by nie miał Moonblasta? Trudno powiedzieć. Może jakiś Toxic się szykował? A, dokładnie, ładnie rozgryzł tutaj Kapiego, ale czy to na tyle dobre było? Dobra, Stealth Rock. Przyda się na pewno. I Wish. No, czyli w sumie teraz, jakby wstawił Scizora, to mogłoby się wydawać, że go poleczy. Tylko teraz pytanie, co zrobi właśnie Patryk? Czy uderzy on Sludge Wave'em, czy może jednak zdecyduje się na Power Gem? Doskonale. Dobra, więc i Wish, i Scizor Padli. A tutaj Beast Boost jeszcze podkręca atak specjalny, więc ośmiorniczka robi się troszkę niebezpieczna, gdyby nie fakt, że jest jednak Pokemonem wolnym i nie jest to Choice Scarf. Dobra, wchodzi do akcji Darmanitan, który zazwyczaj jest Scarferem właśnie. Tak więc no jest to box dość niebezpieczny. Cresselia. Czy Cresselia będzie na tyle wytrzymało, żeby znieść ataki? No i tak. <laughs> Earthquake. Więc jest. Gdyby wsiadł faktycznie jakiś inny atak, dajmy na to Flare Blitz, to mogło być ciężej, ale tak to na luzie. Dobra, więc ponownie Calm Mind ze strony Cresselii. Jak myślę, co zrobi Serperior? Bo tak trudno mi powiedzieć, czy to jest bardziej ofensywny czy defensywny set. Serperior może być rozgrywany różnie. I Defog, czy raczej set defensywny, będzie się Stealth Rocka, co będzie bardzo pomocne w dalszej części gry zapewne. No a tutaj Ice Beam. No to nieźle. To może załatwi Serperiora, chociaż przy specataku Cresselii, no to tak niekoniecznie Cresselia raczej nie robi się pod specatak, a pod defy. No i Leftoversa traci, co może być problemem w dalszej części gry. Bo tak to odzyskiwanie części HP, no jest czasami kluczowe wręcz. No dobra, pada Serperior, na razie przewaga Patryka, no i do akcji wchodzi Umbreon. No Moonblast może coś podziałać, ale na ile to się nie dowiemy. Dobra, ponownie Nihilego. Czy będzie znowu Toxic? Foul Play. Czy będzie wystarczający? Nihilego jest dość cienki, jeśli chodzi o defensy, ale jednak ataku za wysokiego nie miał, tak więc nosi go ładnie. No ten wycofuje się, spodziewając pewnie kolejnej wycofki. No i do akcji wchodzi Absol, a tutaj ze strony Umbreona co? Ponownie Foul Play. Jednak Absol może mieć szansę, o ile uderzy Play Roughem. Znaczy po mega ewolucji rośnie mu też atak, więc obrażenia z Play Rough Foul Play będą też i wyższe. Ciekaw jestem, jak to się rozwiąże. Wow, super power! Ale wątpię, żeby starczyło. To jest Umbreon. Umbreon załatwi to. Toxic? Uuu, Magic Bounce, mógł atakować. Dobra, to było niespodziewane. Dobra, wciąż jeszcze jest, tak naprawdę jesteśmy w połowie walki, więc no jeszcze będzie się działo. No i Synchronize. <laughs> Więc no, ten Toxic i tak wsiadł, tylko że też i na Umbreonie. Co będzie problemem, o ile Umbreon nie ma Heal Bella. Dobra, ale to z tym odbiciem było niezłe. Dobra, wycofuję. Mógł użyć jeszcze raz Super Power na dobrą sprawę, ale dobra. Surprise, czyli Primarina, Umbreon Protect. No tak, Leftovers na razie niweluje obrażenia z zatrucia, ale tylko na razie.
Dobra sprawę, teraz mógłby jeszcze zrobić wycofkę i wstawić coś innego, ale dobra. I Starmie kontra Primarina. Starmie może mieć szansę, bo jest spore prawdopodobieństwo, że ma ruch Thunderbolt. W innym przypadku dlaczego wysyłać Starmie? A dobra, Starmie poparzone, połowa HP od Skalda. No tak, Starmie to jest raczej jeden z tych papierowych Pokemonów, które nie lubią obrywać, ale za to lubią atakować. Dobra, wycofka i Celestia, czyli Celesteela ponownie in the action, a tu właśnie wchodzi wspomniany Thunderbolt. Dobra, Thunderbolt troszeczkę zabrał, ale to troszeczkę za mało, żeby móc mówić tutaj o jakimś konkrecie. Dobra, Scald, ostateczna deska ratunku, żeby chociaż poparzyć Cresselię, czy się uda, cios krytyczny i wow, i poparzenie, no to niezła parka. No a tutaj Patryk jednak dość pewnie Calm Mind. No dobra, zobaczymy, jak to się potoczy w dalszej perspektywie meczu. Dobra, tura 20. <laughs> Ałapoksy poparzone. No i co teraz? Starmie ponownie Scald. No w zasadzie już tak nie ma sensu bardzo trzymać Starmie. Z jednej strony, no z drugiej wciąż jeszcze może coś tam przywalić i Moonlight. No ale Celestila, znaczy Celestila, Boże, Cresselia poparzona bez Leftoversa, no to już jest trochę strata, jakby nie było. Ja bym jeszcze raz pokusił się na Moonlighta na miejscu Patryka, zobaczymy, co zrobi. Dobra, Scald, jeszcze raz. I Calm Mind. Boostuje się ostro. Będzie atakował. Chociaż tak naprawdę Darmanition i tej Celestili, znaczy, kurczę, co jest z Celestilą? Cressilii może nie być. Dobra, i do akcji powraca Umbreon. A tutaj zapewne jakiś Moonlight dokładnie. Foul Play w wykonaniu Umbreona. Umbreon raczej będzie szybszy. Nie powinien zabrać aż tak dużo, więc na dobrą sprawę jakby użył Moonblasta, mógłby dobrze na tym wyjść. Zobaczymy, co zrobi. Co zrobi Patryk. Już miałem powiedzieć Celestila. Cresselia na pełnych. O, kolejny Calm Mind. To nie było dobre. To nie było raczej za dobre posunięcie. Ale dobra, zobaczymy. Wish. No, teraz Protect. Skopał to. Skopał to. Tak by rozwalił tego Umbreona. I no Wish by poleczył innego boksa. Też z drugiej strony, no ten jest otruty. No dobra, może coś jeszcze z tego będzie. No ale ten pewnie użyje teraz. Nie użyła Protecta. Uch, to Wish siądzie. Nie siądzie.
No okej, więc tutaj Kapi troszeczkę przekombinował. Bo Wish teraz nie wsiądzie na nikim, a Celestila ma się dobrze. Celestila, boż. Cresselia ma się dobrze, no ale z Darmaniszynem raczej wątpię, by miała szansę. Flare Blitz przepotężny. Wykonanie tego Poxa. Ma ogromny atak. Wytrzymuje. I Moonlight. No to akurat chyba nie wiem. <laughs> Chyba nie wiem, czy dobry pomysł. No zobaczymy. Może przetrwa. W każdym bądź razie, teraz na pewno poleci w stronę Darmaniszyna jakiś atak. Chociaż nie wiem, czy atak ma sens. No właśnie, tutaj bazuje na obustronnych obrażeniach. Ale z drugiej strony lepiej było, jakby wykończył tego Darmaniszyna. Bo Darmaniszyn siebie nie wykończy. A teraz Cresselię jak najbardziej. Właśnie próbuję się wczuć w graczy, ale czasami ciężko. Ja bym na miejscu Patryka przywalił tym Moonblastem, zabrał cokolwiek. A tak, no Sucker Punch. Sucker Punch w wykonaniu Absola ma rację bytu, ale siadł, okej. Dobra, Darmaniszyn załatwiony, dość niebezpieczny pox. Dobra. Absol się trzyma, do akcji wchodzi Tapu Koko, który jest w stanie zmieść Absol od tak. Wycofka, no zależy, co tam jeszcze mu zostało tak naprawdę. Może mieć sens, nie musi. Thunderbolt, no to załatwisz Absol raczej. Dokładnie. Absol padł. No i co wyśle Patryk? Bułka, czyli pewnie Miltank. Okej, jest 3-2. Na razie prowadzi Patryk. Mówię na razie, bo jeszcze wszystko się może zdarzyć. Właśnie. To było naprawdę mocne uderzenie, ale Body Slam ma szansę załatwić Tapu Koko, albo i nie. Uuu, Tapu Koko pojedzie ostro. Miltank okazała się być za cienka. Dobra. Surprise, czyli Primarina. Primarina ma dobry spec def, ale czy na tyle dobry, by przetrwać? O. Dobra, widać, że chce bazować na obrażeniach z Life Orba. Co może być zgubne. Dobra. I teraz Primarina. Co się stanie teraz? Ta walka wisi na włosku. Chyba skończy się tym, że Thunderbolt Primarinę załatwi jednak.
Dokładnie. Tak więc o włos w sumie wygrał Kacpi. No w sumie miał tam jeszcze, co on tam jeszcze miał? Jednego Pokemona, ale jednego? Chyba tak. Chyba jednego. Dobra, ale udało się mu wygrać. Tak więc no naprawdę, naprawdę niezły mecz. Do samego końca. Walka bardzo wyrównana, zwroty akcji były. Niby tutaj przewaga, a niby później tam. Niby znowu, a później znowu tam. Tak więc naprawdę się działo, lubię takie walki. Naprawdę, naprawdę fajny mecz. No to tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o ćwierćfinały. Znam już półfinalistów, tak więc zaproszę was teraz na kolejny film, no w sumie jeden film z półfinałów, w którym to zobaczycie dwa właśnie półfinałowe mecze, no i później mecz finału. Tak więc to oczywiście to będzie wszystko. Zapraszam was na mojego Discorda, jak i również zachęcam do wspierania mojego kanału na serwisie Patronite. No ale dobra, w dzisiejszym wideo będzie wszystko. Ja z wami żegnam. Do usłyszonka. Cześć!